Działa.
Działa, tak jak natura chciała.
Nakarmiony salto!
Kurwa, mać! O ja pierdolę, to jest głupie. Napierdalamy salto. Jedziemy, Natalia, jedziesz, jedziesz. Trochę tak trzęsie, ale co tam? Teraz ja, uwaga, schodzę. Dochodzę, schodzę. Tam Natalia napierdala. Nie, nie spierdolimy się. A, teraz ja! A, jestem już, kurwa, prawie na dole. Zmęczyłaś się?
Salto nakurwione.
Saldo nakurwione, kurwa.
A tam jest Karolina.
A tam jest Karolina. Trzeba ją nagrać. Karolina, nie uciekaj! O, brzoskwinki! Tak, ludzie, bo to proszę bardzo, zanieczyszczają, kurwa, lasy. Nie widać mi dupy. Proszę bardzo, tak, kurwa, zaśmiecają ludzie lasy. Tu jest las, tu są śmieci, tam Natalia. Nie rób Hitoshi. Czekaj, zrobimy zbliżenie. Żeby było, kurwa, Hitoshi widać. No jedziesz na Hitoshi. Penis, kurwa. No. Teraz, żeby nie, nie było za dużo was, to teraz ja muszę być trochę na tym.
Na emo zrób się.
Jak?
Nie wiem jak, ale na emo.
Kurwa? Kurwa, czekaj. Emo? I teraz emo dupa.
<laughs> Pokaż dupę. A to Karolina. <laughs> Jaki owłosiony. Jaki wad owłosiony.
O!
<laughs> Przewietrzyło się.
No, zajebiście wygląda. No trochę przewietrzyło się, gówno wywietrzało. A tu mamy Natalię znowu. Karolinę. Emo Karolina. Ale nie chowaj się.
Nie.
Będziesz na YouTubie tylko.
Nie, moja twarz jest za brzydka.
Jest ładna.
<laughs> Nie kłam.
O, cycki. Ona ma duże cycki. Jakie?
Duże!
To trochę wielkie. Dobra. Teraz jeszcze ja. Teraz jak zrobimy sobie sweet fotę.
Ty skromny.
Robimy sweet fotę. No chodź tu, kurwa.
Nie udawaj ninja, chodź tu. Nie.
<laughs> Dobra, to teraz jak na koniec pozdrowienia dla zajebistej kurwa koi i innych kurwa szmat.
Hitoshi. Ej, one nie są szmatami, ogarnij. One nawet emo nie są.
No bo kurwa kołem ona nawet nie stało.
To będzie tylko na YouTubie i z góry przepraszam za nasze wulgarne słownictwo i za wyzywanie, ale chyba to wytniemy, żeby nie było, że policja.
Ale kur... Jo.
Trzeba będzie zrobić cenzurę.
A chuj ci w dupę.
O Jezus, paznokieć mi się kurwa złamał.
Ojejku, Piotruś.
Ma ładne paznokcie, no nie?
Ale zrób, zrób to.
Gówno.
<laughs> Kurwa, to tu nawet nie stałeś ostatnio.
Czekaj, zaraz kurwa poszukam. O Jezus, z noska, z noska mi kurwa pociekło. A, moja dupa! Co ty mi dupę po... O Jezu, ja to na siebie nagrywam. Ja chcę ciebie pokazać. Pokaż cycki.
Mogę pedofila pokazać ewentualnie.
Pokaż. No pokaż go bardziej, a nie. No tutaj kurwa łeb mu zasłaniasz. Zbliżenie na cycki. Pokaż na pletka.
Przepięknej urody na flepek.
Okazał się Mietek. No.
Jeszcze pozdrawiam Maksową i w ogóle to. Kochu?
Ja kochu, kurwa.
Nie kurwa, tylko kochu.
Kochu. Kochu, kurwy!
Nie. Nie, Niko i Kio.
No, a tutaj panowie palą, kurwa, kamelę. Macie, ma, macie, ka, kurwa, kamelę. Kurwa, nie podupie. O, o, je.
No dobra, zatrzymaj już.
Nie, jeszcze nie, jeszcze tak tutaj zrobimy taki ładny ten. A tam by, kurwa, byliśmy na tej takiej, kurwa, dwudziestometrowej wydmie. O.
<laughs> dwadzieścia metrów.
Które są, kurwa, w Ciechocinku. No. Tak więc, buziaczki.